Przyznam się szczerze, że Perła miała mieć już ban medialny w FLS-ie, bo chyba tak popularnej drużyny jak wy, to jeśli chodzi o wywiady i inne materiały nie było. No ale dzisiaj chwila szczególna, po 8 meczach bez zwycięstwa. To nie to, że <laughs> bez zwycięstwa, bez zdobycia punktów Perła w końcu zdobywa i to od razu 3.
Bez zwycięstwa. Od razu 3 punkty z przytupem, po dobrej grze i oby tak dalej.
No, po dobrej grze tutaj chłopaki w pewnym momencie mówili na ławce rezerwowej, że już śmierdzi, nie zacytuję jakimi słowami to określili, bo już było 6-4, ale jednak Perła się rozpędziła na sam koniec.
No to było celowy zabieg, musieliśmy po prostu sobie odpocząć, trochę postać i wiedzieliśmy, że odpalimy i włożymy tam kilka tych brameczek jeszcze w drugiej połowie.
Ja tak dość uważnie śledzę wasz fanpage, co tydzień była mowa o tym, że w końcu, no i to właśnie dzisiaj było. Czy to jest zapowiedź kolejnych zwycięstw?
Zdecydowanie tak, jest to zapowiedź kolejnych zwycięstw, trenujemy solidnie 2-3 razy w tygodniu gierki wewnętrzne z przeciwnikami, także mamy nadzieję, że to w końcu pójdzie do przodu.
Okej, w porównaniu do tego, co Perła bardzo dobrze wyglądała zimą, to muszę szczerze powiedzieć. I dochodzę do wniosku ostatnio, że im Perła więcej trenuje, tym gorzej wygląda na boisku. Może to jest to przemęczenie?
Nie, to nie jest przemęczenie, to są celowe zabiegi, wszystko. To w końcu zaprocentuje, jak się rozpędzimy, to się nie zatrzymamy.
Mhm. Zbliża się okres zimowy, czyli niedługo Perła będzie na pewno w rozjazdach, jak co każdą przerwę. Jakie planujecie w tym roku kierunki?
No klasycznie Krynica to jest nasze ulubione miejsce, plus jakieś tam góry, a może Mazury, <laughs> zobaczymy, co z tego wyjdzie. Generalnie są też planowane weekendowe, stacjonarne obozy, Kazimierz, Rynek i tak dalej, i tak dalej.
Okej, no teraz trochę na poważnie. Co sobie planowaliście w ogóle przed sezonem? Jakie były założenia?
No założenia były, tak jak mówiłem w poprzednim wywiadzie, awans i dalej się tego trzymamy. 3 porażki jeszcze nas nie przekreślają i będziemy walczyć do końca.
Mhm. Myślisz, że te trzy porażki, no teoretyczny awans jest możliwy. Przy założeniu prawdopodobnie, że musielibyście wszystko wygrywać, to dość wysoko. Myślisz, że Perły jest na tyle?
Jest nas na tyle. Mamy jeszcze 27 punktów do zdobycia, także <laughs> każdy będziemy mecz walczyć i o każdy punkt też będziemy walczyć, bo to nas cechuje, że my się nigdy nie poddajemy.
Okej, dzisiaj wspomniałeś właśnie przed samym meczem chcieliście dopisać nowego gracza, powiedziałeś, że prawdopodobnie to jeszcze nie koniec. Czego można się spodziewać? Czy są jakieś wielkie transfery na oku, czy to raczej będą spontaniczne dołączenia do kadry?
No już jednego zawodnika testowaliśmy. Miał zadebiutować w zeszłym tygodniu, ale no niestety pogoda nas powstrzymała, w tym tygodniu nie mógł. Zobaczymy, jeżeli będzie miał chęć, to do 9. kolejki może się jeszcze wiele u nas wydarzyć, byle tam ta liczba się nie rozrosła powyżej 25, bo nas zbanujecie całkowicie.
Okej, czy macie jakąś specjalną taktykę ułożoną już teraz? No wiadomo, że wasze plany przedsezonowe, choć mimo, że dalej utrzymuję, że idziecie na awans, zostały dość mocno zweryfikowane po pierwszych trzech meczach. Czy coś pozmienialiście w stosunku do poprzednich występów? Czy przeanalizowaliście te występy i znaleźliście jakieś swoje błędy, czy dalej jednak trzymacie się swojej taktyki?
No, taktyki się trzymamy, mamy też swoje przemyślenia, ale nie będę o nich mówił. Trenujemy je sobie na naszych gierkach i ich się też troszeczkę będziemy powoli trzymać.
Okej, jeśli można zapytać, no to sam wspomniałeś, że dość często gracie teraz gierki. Czy ty grywacie z drużynami, z którymi jesteście w lidze, czy może z mocniejszymi rywalami?
I gramy z mocniejszymi i z lig E1, z tego co pamiętam. Także różni przeciwnicy, różny poziom, a my dalej swoje.
Jeśli można zapytać, to jak wychodzicie wynikowo w tych gierkach wewnętrznych?
5 sparingów rozegranych, 4 zwycięstwa, 1 porażka.
To ja się pytam, gdzie są te wyniki w FLS-ie?
Spokojnie, wszystko przyjdzie z czasem. Było dużo gry, było zmęczenie, teraz przede wszystkim nie boimy się biegać <laughs> i zaczynamy biegać. I to będzie procentowało.
Okej, no i ostatnie, no to czego życzyć Perle na kolejne spotkania?
Zwycięstw i awansu.
To tego wam właśnie życzę. Dziękuję ci za wywiad kolejny, no i do końca sezonu już <laughs> nie miej nadziei na kolejny.
Spokojnie, spokojnie, sam przyjdziesz. <laughs> Dzięki.
Dzięki.